Piękna 16-letnia cheerleaderka Emma, uczennica marząca o pracy jako pielęgniarka noworodkowa, uwielbiana przez rodzinę i przyjaciół. Była związana z Rileyem, studentem futbolistą. Dziewczyna najpierw dostaje tajemnicze SMS-y o rzekomym porwaniu jej chłopaka. Biegnie i znajduje Rileya leżącego w rowie, ale coś się nie zgadza. Czy on naprawdę był porwany? Niedługo później jakiś przerażający intruz, cały w czerni, kręci się koło jej domu, puka do drzwi. Wreszcie jednak wszystko wydaje się troszkę uspokajać. Kładzie się spokojnie w swoim łóżku i zasypia. Niestety na zawsze. Rano mama odkrywa, że córka nie żyje. Ale nie ma żadnych śladów włamania. Nikt na pewno nie wtargnął do domu. Jak to więc jest możliwe? Ale nie ma też broni. Dziewczyna nie zrobiła więc sobie tego sama. Jakie jest rozwiązanie? Poznajcie je na kanale Szeptanki Podcast. Do usłyszenia.